Dzień dobry moi drodzy, przygotujemy wspólnie mleczne bułeczki? No to zaczynamy. Do miseczki wrzucamy sobie 2 całe jaja. Musimy je zważyć i do jaj dolewamy tyle mleka, żeby łączna waga była 200 gramów. Do mleka z jajkami dorzucamy jeszcze szczyptę soli i wszystko razem roztrzepujemy. Jeżeli wyrabiamy robotem, do misy robota wrzucamy 500 gramów mąki pszennej. U mnie jest to mąka luksusowa typ 550. Do tego dodajemy 10 gramów suchych drożdży. Jeżeli robimy na świeżych drożdżach, dodajemy 20 gramów. Następnie 80 gramów cukru. Nasze jajka roztrzepane z mlekiem i z solą oraz 200 ml dość mocno podgrzanej śmietanki 30. Teraz wyrabiamy ciasto około 15 minut. Ja tutaj jeszcze sobie kilka razy założę i zostawimy je na godzinę do rośnięcia w ciepłe miejsce pod przykryciem. Po godzinie, jak widać, nasze ciasto znacznie powiększyło swoją objętość. Wypuszczamy powietrze i przekładamy na stolnicę lekko opruszoną mąką. Teraz ciasto musimy podzielić na 12 równych części. U mnie jedna część ma około 85 gramów po zważeniu. Jedna ma 84, druga 86, wiadomo, bardzo dokładnie nie dało się tego zrobić, ale około 85 gramów powinna mieć każda część ciasta.
Następnie z każdej z nich formujemy bułeczkę, tak jak na filmiku. I układamy na papierze do pieczenia. U mnie papier położony jest oczywiście na blaszce. Tutaj mamy już wszystkie bułeczki uformowane. Przykrywamy je teraz do wyrośnięcia na 40 minut. I po tym czasie, jak widać, bułeczki pięknie wyrośnięte. Smarujemy mlekiem. W tym czasie nagrzewamy piekarnik na 180 stopni. Ja tutaj piekłam w termoobiegu. I pieczemy na złoty kolor około 20 minut. I gotowe. Nasze mleczne bułeczki są przepyszne, mięciusieńkie, idealne do podania z nutellą bądź z dżemem. Tutaj delikatnie jeszcze posypuję cukrem pudrem. Można zjeść je takie świeże, jeszcze lekko ciepłe, z mleczkiem bądź kakao. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz po więcej inspiracji kulinarnych i życzę smacznego.